Cześć, Tarotka z tej strony, witam na moim kanale i witam zwłaszcza zodiakalne strzelce, ponieważ jest to horoskop miesięczny dla Was na miesiąc styczeń 2020. I zobaczymy, co dla Was ten styczeń przyniesie. Strzelce, styczeń 2020. Strzelce, styczeń 2020 i zobaczymy, cóż tu dla Was ten styczeń. Cóż tu dla Was ten styczeń? O, troszeczkę obowiązków, przeciążenia, może przerydwanie, może Was ambicje zżerają, słuchajcie strzelce, ale ja powiem tak, uwaga na wypadki dla tych, którzy jeżdżą samochodami, poruszają się komunikacją miejską albo w ogóle wyjeżdżają gdzieś w podróże. Bardzo też może z racji pracy niektórzy, tak jakieś, którzy pracują, nie wiem, jako dostawcy, coś, ale niekoniecznie. Generalnie, jeśli jakieś podróże komunikacją miejską, znaczy, przepraszam, ci, którzy się wybierają w podróże, ale też ci, którzy poruszają się własnymi środkami lokomocji, tak, no to po prostu albo pracują, mają pracę z racji właśnie jeżdżenia, tak jako dostawcy czy coś, po prostu uwaga na wszelkiego typu wypadki, ok? Uważamy po prostu, nie spieszymy się nigdzie, ponieważ bo. Powiem teraz tak, być może jakaś transformacja się Wam przytrafi, moje drogie strzelce, być może transformacja, w ogóle zmiana jakichś planów, zmiana jakichś celów, tak? Może być po prostu, może być tak, że zmienicie zupełnie jakiś cel, który do tej pory Wam przyświecał i po prostu Was ambicja zje, będzie zżerać Was ambicja, żeby temu celowi sprostać i do niego dojść. Generalnie może być dużo obowiązków, dużo przeciążenia, ale też doprowadzenia spraw do końca, moje drogie strzelce. No i też uważajcie, żeby ta ambicja nie była taka przesadna. No i zobaczmy, cóż się będzie działo. No i cóż się będzie działo? Słuchajcie, no niektórzy mogą się dowiedzieć o jakichś tam <laughs> powołaniach kapłańskich, albo sami mieć, albo po prostu, słuchajcie, możecie sami odkryć w sobie jakieś powołanie wróżbiarskie, coś w tym stylu. Ale też należy liczyć się, tak, no mamy jakieś przeciążenie obowiązkami, też i ambicją, duża odpowiedzialność duża, tak, może być zmiana w ogóle kierunku celów, nakreślenie nowego celu, albo też po prostu takie po trupach, słuchajcie, dążenie do realizacji celów i w związku z tym możecie się natknąć na ataki zewnętrzne, tak, no komuś może się nie podobać wasza postawa. Z jednej strony, jeżeli będziecie po trupach do celu, to komuś może się to nie spodobać i was może atakować w tej sytuacji, a inni po prostu no, z tego czy innego względu mogą was, nie wiem, atakować, jakoś tam chcieć szkalować, utrudniać wam życie, tak, wtrącać się w wasze sprawy, no z powodu jakiejś zazdrości albo z różnych powodów, z powodu po prostu rywalizacji, tak, więc no, trzeba będzie się obronić, trzeba będzie stać na straży swoich przekonań, być asertywnym, I jakby nie poddawać się, tak? Dążyć do tych swoich celów, nie poddawać się. No i widzę, że może tak być, że wy się nie będziecie poddawać, że nawet bym powiedziała, będziecie bardzo ambitni. Co wam będzie pomagać? Pomagać wam będzie w tym niepoddawaniu się, tak? Wizja. Wizja waszych możliwości, wizja waszych celów. No i powiedziałam, karty początkowe zapowiadają, tak, że możecie nagle obrać jakiś nowy cel po uśmierceniu wcześniejszego i po trupach po prostu do niego dążyć, więc możecie być narażeni na ataki. Natomiast co będzie Wam pomagać w byciu asertywnym i wytrwałym, tak, na byciu wytrwałym na swoim stanowisku? No właśnie, wizja nowego, wizja czegoś, jakiegoś celu, który macie przed oczami, który sobie postawiliście albo ujrzeliście oczami wyobraźni, oczami duszy i po prostu do niego dążycie. Jakikolwiek to miałby być cel, tak, i w jakiejkolwiek dziedzinie, to wy to widzicie i do tego będziecie dążyć. Widzicie to oczami jakby wyobraźni, macie ochotę ruszyć to, ruszyć, tak? I realizować, choćby nie wiem jak było ciężko i nie wiem jakie kłody pod nogi wam tu rzucali, wy po prostu no, macie ochotę na tą walkę, macie siłę, ponieważ macie wizję i to was nakręca i to wam daje siły. Z czego się trzymacie? No właśnie, dla niektórych może po prostu chodzić o kasę, tak? Czyli uważacie z jakiejś przyczyny, że jest za mało kasy, macie rację albo nie, no to każdy wedle tam swoich uznania, wedle potrzeb, tak? Myślę, że powodem jest kasa, drogie strzelce, i że chodzi o kasę, że jakiś tam był brak, deficyt. Niektórzy może wzięli kredyty, muszą spłacać, tak? Niektórzy po prostu szukają jakiejś kasy, zarobku, dofinansowania, czegokolwiek. Albo no, muszą się jakby bujać z dwoma rzeczami naraz, nie wiem, praca i nauka jeszcze w celu tak kolejnej pracy kiedyś tam, żeby coś zaprocentowało, więc jakby no takie wahania, troszeczkę przeciążenie za dużo na głowie, tak, no i jakby ta dziesiątka buław też o tym mówi. Za dużo na głowie, tego się trzymacie, na tym stoicie, jest za dużo na głowie, ale myślę, że to też ma duży związek z pieniędzmi. Co odchodzi do przeszłości, drogie strzelce? Do przeszłości odchodzą jakieś miłe relacje. Być może ktoś, być może kogoś zostawiliście, rozstaliście się definitywnie albo po prostu no, na chwilę, bo tu też może być jakaś podróż, tak, w tej karcie. Więc no, jakaś relacja, jakaś fajna relacja odchodzi jakby do przeszłości, albo po prostu na ten moment jakby ona traci na znaczeniu, czy wygasła, no ponieważ wy macie jakąś swoją wielką wizję, macie jakieś inne rzeczy do zrealizowania, tak? Zobaczmy, co dla was. No i jakby zmiana kierunku po raz drugi się zaznacza.
Zobaczcie, no jesteście atakowani, no będą jakieś ataki tutaj w waszym kierunku, tak? Jakieś niefajne zdarzenia, przed którymi trzeba się będzie bronić. I ta karta jakby to znowu potwierdza, no właściwie trzy karty już to potwierdzają, tak? Że no tu trzeba się będzie liczyć z tym, że trzeba będzie się mocno przed czymś, przed kimś bronić, tak? Być naprawdę bardzo wytrwałym, bardzo wytrwałym, bardzo dzielnym, bardzo wojowniczym, bardzo obstawać na swoim, ale też bym powiedziała, że no też karta zapowiada zmianę jakiegoś kierunku. Należałoby zmienić kierunek, może nie być tak za bardzo upartym, stać na swoim stanowisku, pilnować swoich, tak, swoich przekonań, natomiast troszeczkę zejść z upartości, no jakby tak w inny kierunek skręcić, coś inaczej, tak? Może to samo, co chcecie, ale w inny sposób, jakoś inaczej, żeby właśnie nie narażać się na te zbytnie ataki, tak? I zobaczmy, jak wy załatwiacie swoje sprawy. Zobaczcie, no cały czas karty pokazują zmianę kierunku. I cały czas jakby od tych pierwszych kart to mówię, tak? Że dla niektórych uwaga na wypadki w drodze, la la la, przeciążenie i tak dalej, ale też cały czas mówię, że jakby no jest śmierć jakiegoś pomysłu, jakiejś idei i rozpoczęcie nowego. I cały czas karty mi to pokazują, kontynuują, uparcie, zawzięcie. Strzelce, jak sobie radzicie? Ano tak, wieża, tak? Czyli wy po prostu, wieża to jest generalnie coś, co przychodzi z zewnątrz i nam rozwala coś, tak? Coś z zewnątrz przychodzi, ale to wy sobie tak radzicie. Więc co wy robicie? To wy coś rozwalacie w swoim życiu, coś wam się nie podoba, coś nie spełnia waszych oczekiwań, nie zaspokaja waszych potrzeb, więc jakby to wy dokonujecie rozwałki na zewnątrz. Ja bym powiedziała, że nie tyle wewnątrz siebie, że tu nie chodzi o jakąś transformację wewnętrzną, typu, że no, muszę zmienić swój sposób myślenia, czy zmienić coś tam, tak? Tylko po prostu jakby okoliczności zewnętrzne was bardzo hamują przed czymś, utrudniają, tu jakieś ataki, tu w ogóle jakieś hamulce, też z otoczenia, tak? Więc i co wy robicie? Wam się to nie podoba, więc to jest tak, jakbyście to wy dokonywali rozwałki w swoim jakimś otoczeniu. To, co w otoczeniu was ogranicza, denerwuje, tak? To jakby wy robicie z tym finito, koniec. A dlaczego? No właśnie tak jakbyśmy mieli tak, no ponieważ macie za dużo na głowie albo zbyt błahych, dziadowych spraw was absorbuje, tak? Zbyt dużo błahych jakichś dziadowych spraw was absorbuje i nie macie czasu zająć się tymi wielkimi wizjami, tak? Nie macie czasu na spełnianie tych wielkich wizji i po prostu macie już tego podziurki w nosie i tyle.
Też możecie po prostu, niektórzy przy tych kartach mogą dochodzić do wniosku, że za dużo nawydawali pieniędzy, w związku z tym też sobie jakby robią mocne postanowienie, że sobie tego ukrócą, tak? Ale myślę, że bardziej, tak bynajmniej wyczuwam intuicyjnie, że tu dla większości strzelców, no bo to jest ogólny horoskop, wiadomo, ale dla większości strzelców myślę, że po prostu macie zbyt dużo obowiązków, zbyt dużo obowiązków na was jest scedowane z otoczenia. Być może to też nie inni na was scedowali, być może to wy sobie sami uprzejmie na siebie nałożyliście te obowiązki, ograniczenia, tak, powinności, dobry strzelec, dobry Samarytanin. Być może macie już tego dość, ponieważ nie macie czasu na realizację tych wielkich swoich wizji i dokonujecie rozwałki tego wszystkiego. I to, co odchodzi do przeszłości, te dobre relacje, jakieś fajne, dobre relacje, to może dla niektórych to będzie, tak, pozostawienie kogoś, kogoś miłego, fajnego, kogoś, kto był bliski naszemu sercu i to może być na finito, a może być po prostu na chwilę, ponieważ co innego nas obserwuje, ale równie dobrze przy tych kartach i odnośnie tego, co już powiedziałam, co odchodzi do przeszłości dwa kielichów, to może po prostu odchodzić, mój drogi strzelcu, do przeszłości twoje bycie Samarytaninem, tak? Czyli to ty jakby na ten moment, tak, ponieważ już naprawdę, naprawdę masz za dużo na głowie i nie masz czasu zajmować się czymś konkretnym, poważnym, tylko pierdoły jakieś, bynajmniej ty tak to uznałeś. Więc dokonujesz tej rozwałki z zewnątrz okoliczności, powinności, zobowiązań głupich nałożonych na ciebie przez kogoś, przez ciebie samego, tak? Jakieś tam rzeczy i to twoje bycie Samarytaninem, tak? Twoje miłe relacje, twoje bycie zbyt miłym odchodzi do przeszłości. To też tak może ta karta sugerować. I teraz co idzie do ciebie z otoczenia w związku z tym? No, <laughs> idzie do ciebie dziewiątka mieczy. Nie będzie się podobać w koło, mój drogi strzelcu, że ty chcesz tutaj bronić swoich tam racji, swoich przekonań, być może pomysłów, bronić swoich wizji. Może ty chcesz gdzieś wyjechać w podróż dla niektórych taki, tutaj będą ci, no, będziesz miał przeszkadzaczy. Tu musisz się spodziewać, że nie będzie łatwo, tak? Będą osoby, które będą cię chciały wbijać w poczucie winy, w to, że jesteś jakiś niewdzięczny i w ogóle jakiś, nie wiem, leniwy, niedobry, zły, w ogóle, no jeszcze tam jakiś, etc., etc., tak? No trzeba się z tym liczyć, że z otoczenia nie przyjdzie do ciebie akceptacja na te twoje spełnianie twoich wielkich wizji, czymkolwiek te wizje miałyby być, tak? Bo może te wizje dotyczą po prostu zajęcia się sobą i swoimi sprawami, tak? I jakby te karty cały czas, to są trudne karty, potwierdzają, że no nie spodziewaj się, strzelcu, że otoczenie będzie dla ciebie w miesiącu styczniu miłe i że będzie chciało ci coś ułatwiać. Wręcz przeciwnie, będą cię chcieli tak wziąć w miejscu, zatrzymać, jeszcze cię tam zdołować, wmówić ci w niefajne rzeczy, żebyś miał jakieś tam dylematy wewnętrzne, żebyś się martwił, myślokształty, la la la.
Po prostu trzeba zmienić, ominąć to, zmienić kierunek, rozwalić tą wieżę, powiedzieć dziękuję, adio pomidory, tak ja jestem autorem własnego życia i oto ja, strzelec, decyduję w moim życiu. O czym się dowiesz, strzelcu? Mimo wszystko dowiesz się o jakimś szczęściu, o jakimś spełnieniu. Być może, jeżeli się nie poddasz, tak czuję, jeżeli się nie poddasz, będziesz stał wytrwale, mój drogi strzelcu, na straży czegokolwiek ty sobie tam wiesz, znaczy o co chodzi tobie, na straży tych swoich wielkich planów, wielkich wizji, nie pozwolisz sobie wmówić, że jesteś B, tak, i niewdzięczny i tam jakiś, i nie nadajesz się, jeśli będziesz stał dzielnie na straży, wytrwale, acz niezbyt uparcie i będziesz umiał zmienić w pewnym momencie kierunek, żeby ominąć tych wszystkich tam brutali, którzy chcą nam wmówić, że jesteśmy nieadekwatni, tak, i że nasz oddech tam, nie wiem, pachnie gruszą, a nie różą, no to słuchaj, dowiesz się być może, że o spełnieniu, tak, że twoje plany się spełniają, ale wymaga to od ciebie naprawdę wytrwałości i umiejętności omijania, że tak powiem, maruderów, tak? Maruderów i no, jakichś tam kilów. Killerów dwóch. <laughs> Więc jeżeli będziesz wystarczająco wytrwały taki i umiał dokonać rozwałki to, co naprawdę ci nie służy, no to i pilnował, tak, walczył o te swoje wizje, no to dowiesz się o jakimś spełnieniu, o spełnieniu być może tych swoich wielkich wizji, swoich marzeń, jakiegoś celu, który sobie obierzesz. No i drogi strzelcu, czego ty się boisz? Czegoż ty się boisz? No i znowu się boisz, drugi raz mi to wychodzi, chyba rak miał to. Boisz się, że jakaś szansa nie zostanie ci dana, albo że jakaś szansa przejdzie ci koło nosa, albo że nie dasz rady, tak, skorzystać z jakiejś szansy, ponieważ ciągle jesteś jakiś atakowany, coś ktoś o ciebie chce, coś ci wmawia. Tu też twoje myślokształty mogą cię po prostu zabijać, tak, wcześniej ktoś cię tak zablokował, poblokował, że już tobie się mogą jakieś myślokształty tutaj produkować i po prostu no, możesz się obawiać, strzelcu, że się nie spełnisz, nie będzie ci dane i w ogóle la la la, no będzie ci dane. Będzie ci dane, jeżeli spełnisz to wszystko, co wcześniej karty pokazują, a ja już wcześniej to powiedziałam. I jaki wynik te twoje zmagania, jakiż wynik w tym styczniu? I wynikiem będzie trzy kielichy. Słuchajcie, no i patrzcie, jak to się wszystko poukładało. Dla niektórych może chodzić o sprawy miłosne. Dla niektórych może strzelce chodzić o sprawy miłosne, jak najbardziej. Słuchajcie, przy tych kartach to też jest coś takiego, że Jakbym miała tak opowiedzieć, tak, też z lotu ptaka, przy tych kartach jest możliwość, że ktoś będzie chciał nas zdobyć, bardzo będzie chciał nas zdobyć do relacji. No, może, wiecie co, po prostu będzie tak bardzo się spinał, żeby nas zdobyć i jakby iść drogą z nami. I jakby tu karty, ale ty będziesz musiał zburzyć, strzelcu, być może swoje jakieś myślokształty, być może jakieś swoje strachy. Być może ty się będziesz bał, tak, jeżeli będziesz miał jakąś propozycję miłosną, ktoś będzie ciebie chciał zdobyć, to być może będziesz się bał, że no nie dasz sam sobie szansy, ponieważ masz myślokształty już takie z otoczenia, wcześniej cię zablokowało, że już sobie nauczyłeś się wreszcie, tak jak jest wyuczona bezradność, tak też są wyuczone myślokształty ograniczające nas i być może ty się boisz, że nie dasz sam sobie wręcz szansy na jakieś spełnienie w miłości, no bo ponieważ no, to jakieś myślenie cię ogranicza, tak? I będziesz musiał sam jakby zburzyć wszystkie swoje takie ograniczenia, które z zewnątrz ci kiedyś ktoś tam dał, a ty przyjąłeś je za swoje, tak? I myślisz. I jeżeli tobie się to uda, to co cię czeka? Zobacz, 10 kielichów, 3 kielichy asmonet. O czym to mówi? Tu masz ogromną szansę na bardzo udany romans, który może się przekształcić po prostu kiedyś w miłość, tak? W miłość, która przyniesie nam szansę na coś stałego, będzie intratna, tak? I urodzi się z tego szczęście. Tu masz też szansę na jakiś fajny wyjazd z kimś, na jakiś wyjazd z rodziną, z kimś kochanym, tak? No tak może być dla niektórych. Jeżeli dasz się zdobyć, jeżeli dasz się poderwać, jeżeli pokonasz swoje myślokształty, dokonasz tej rozwalki, zmienisz troszeczkę kierunek, obejdziesz coś, obejdziesz kogoś, tak? Jakichś tam maruderów, kilbilów i tak dalej, i tak dalej, tak? Albo swoich kilbilów, albo właśnie tych myślowych, albo tych, które z otoczenia do ciebie idą. Natomiast w kwestiach finansowych, tak, no to, a też w ogóle, słuchaj, jeżeli ty masz, strzelcu, zbyt dużo na tej swojej głowie, tak, i do przeszłości ta karta mówi tak naprawdę nie o tym, że jakaś osoba mimo relacji odchodzą, tylko właśnie o tym, że to ten twój samarytanizm odchodzi, tak, i sobie, ponieważ rozwalisz coś, bo już naprawdę masz dość i sobie wreszcie za dużo na głowie i sobie wreszcie pozwolisz na bycie, tak? Dasz sobie szansę, czego się boisz, że nie będzie tej szansy, na takie odetchnięcie, bycie sobą, bycie <sighs> po prostu człowiekiem godnym miłości, szacunku, odpoczynku i tak dalej, i tak dalej. To, co cię czeka? No, czekają cię właśnie udane relacje, tak? Udane relacje z innymi. Jeżeli ten twój Samarytanizm pójdzie precz przy tych kartach, to tak, i dasz sobie szansę, no to czekają cię udane relacje z innymi też ludźmi, też z partnerem, z rodziną, z przyjaciółmi, tak? Być może też jakiś wyjazd, urlop, jakiś wyjazd, wypoczynek, albo co najmniej jakiś fajny weekend, może na weekend gdzieś wyskoczysz, tak? I będzie się bardzo fajnie działo. Tu jest miłość, słuchajcie. Tu jest miłość dla niektórych, tu jest wręcz też ciąża dla tych, którzy się spotykają, tak? Znaczy spodziewają, chcieliby, to też to zapowiada ciążę.
Tu jest też obietnica dobrej kasy, dobrego zarobku. Słuchaj, strzelcu, więc, ale coś musisz pokonać. Być może ataki zewnętrzne, ale też i wewnętrzne, zewnętrzne i wewnętrzne, ja myślę. Dla niektórych i takie, i takie, dla niektórych takie albo takie, tak? Ale no musisz stanąć na wysokości zadania, być naprawdę wytrwałym, umiejętnie żonglować swoją energią, swoimi zasobami psychicznymi, swoimi możliwościami, jakichkolwiek posiadasz, tak? Też tymi z doświadczenia, żeby no, ominąć pewne rafy zburzyć, pewne ominąć, nie bać się, że coś ci umknie koło nosa, tylko dzielnie o to walczyć i co? I wtedy się spełni. Wtedy się spełni romans, albo fajny wyjazd, albo fajna praca, szansa na kasę, szansa na fajny projekt, szansa na udaną rodzinę, na miłość w rodzinie i wszystko się spełni. Trzy kielichy na wyniku, tak? Przy tych kartach ułożone. No to kochany, kończymy po prostu styczeń co imprezą, albo styczeń będzie jedną wielką imprezą, pod warunkiem, że dasz radę, ukręcisz łeb temu tajfunowi, który chce do ciebie iść. Okiwu? Dobrze, strzelce. I zobaczmy sobie w takim razie, czego ty nie widzisz, strzelcu? Czego strzelec nie widzi na ten moment? Czego strzelec nie widzi na ten moment? No strzelec nie widzi królowej monet, tak? Czyli nie widzisz kogoś spod znaku ziemskiego, strzelcu. Kogoś, kto być może, myślę, że odczuwam, że jest ci bardzo życzliwy. Warto taką osobę rozejrzeć się i zobaczyć w otoczeniu, być może ktoś taki jest, ale być może też nie widzisz, jaki jesteś ty, strzelcu, wspaniały. Nie wiem dlaczego, ale mam takie bardzo duże odczucie odnośnie tych kart, które tu są ułożone i odnośnie już tego wszystkiego, co powiedziałam, do tej historii, jakby królowa monet, czego ty nie widzisz? Strzelcu, nie widzisz tego, jaki jesteś wspaniały, jaki jesteś pracowity. Nawet jeżeli ostatnio leniuszkowałeś sobie, w tych dwóch kieliszkach może sobie leniuszkowałeś i to też odchodzi, tak, bo sobie tam, wiesz, fajnie sobie oddychałeś i coś tam sobie odpuszczałeś i teraz nagle trzeba się spiąć i o coś tam zawalczyć, to myślę, że nie widzisz, że mimo wszystko jesteś kimś wspaniałym, kimś, kto umie wszystko zorganizować sobie, innym, kimś, kto jest bardzo gospodarny, kto z niczego potrafi zrobić coś, tak? Kto, nie wiem, z trzech kartofli, jednego ogórka i kawałka kiełbasy zrobi obiad dla dwóch osób, tak? Kolację przy świecach dla dwóch osób. <laughs> Ktoś, kto świetnie gospodaruje, zarządza z planami, pieniędzmi, sobą, innymi, rodziną, tak? Kimś, kto jest też bardzo gustownie się umie ubrać, kto dba o siebie, kto umie zadbać o siebie, tak? Kto się może podobać, kto jest dobrym materiałem, kandydatem, kandydatką na kogoś do związku trwałego, tak?
Myślę, że ty tego nie dostrzegasz, więc warto, żebyś docenił się, Strzelcu, żebyś docenił się po prostu, Strzelcu, przede wszystkim sam, tak? I rozwalił ten tajfun, który jakby z zewnątrz do ciebie chce tutaj przyjść, ale też ten tajfun, który jakby w głowie ci tam, wiesz, no chce pustoszenie różne robić, tak? Zobaczmy, co sobie należy odpuścić w tym miesiącu, drogi Strzelcu. Co sobie należy w tym miesiącu odpuścić? Odpuść sobie, ja bym powiedziała tak, as kielichów, tak? Natomiast tu mamy karty miłosne. Możesz mieć co chcesz, jeżeli tylko tutaj staniesz na wysokości zadania. Natomiast odnośnie tego czytania, tak, które tu powiedziałam, czego masz sobie, Strzelcu, odpuścić? Ano właśnie tego, bycia Samarytaninem, tak? Doceń, Strzelcu, wreszcie siebie, zajmij się swoimi sprawami, swoimi, ty masz jakieś tu wizje, tak? Masz jakieś tu wizje swoje, musisz je obronić, ponieważ no, ktoś chce cię przyblokować, tak? Ktoś nie chce, żebyś czuł się fantastycznie, myślał o sobie fantastycznie, zdobywał fantastycznie rzeczy, chcą cię tutaj, wiesz, jakoś tam zniżyć, tak? Do parteru, więc Strzelcu, doceń sam siebie i zajmij się własnymi sprawami, ok? Sobą i swoimi sprawami. Twórz swoje wizje. Daruj sobie bycie Samarytaninem. Daruj sobie częstowanie, wieczne częstowanie sobą innych, tak? Teraz czas na ciebie. Ty musisz zadbać o siebie. Właśnie po to, żeby było to. Ok? Nie jedne to, tylko właśnie takie trzy to. Ok, Strzelcu? A jaka jest taka generalna rada dla ciebie na styczeń? Patrz, 7 buław, powtarza się karta, widzisz? Mamy 7 buław, powtarza się. Więc jaka jest dla ciebie rada, mój drogi? Samarytanizm to w tym miesiącu, Strzelcu, sobie odpuszczamy, ponieważ dbamy o siebie, swoje sprawy i doceniamy siebie. I walczymy, jesteśmy asertywni, walczymy o swoje wizje, bo my mamy swoje wizje, więc o nie walczymy. I wszystkie tam samarytanizmy to były, przeminęły z wiatrem, może do tego jeszcze wrócimy, ale nie w tym miesiącu styczniu 2020. Więc to wszystko dla Ciebie, Strzelcu. Zobaczmy sobie jeszcze ze sławnych cytatów. Cóż tu wszechświat chciałby powiedzieć ze sławnych cytatów dla Strzelca na miesiąc styczeń. Dla Strzelca. Gdybyśmy byli tak mądrzy, by wsłuchać się w ciszę, lecz wciąż jesteśmy ludźmi i nie potrafimy słuchać własnych rozmów.
Strzelcu, cokolwiek to dla Ciebie znaczy, zostawiam Cię z tym. Myślę, że Ty lepiej zrozumiesz, o co tu chodzi niż ja. I co? Mam nadzieję, że czytanie w czymś Ci pomoże. Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o subikach, pamiętajcie o dzwoneczkach, powiadomieniach, jeżeli film się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy to czytanie do Was rezonuje, czy jest Wam w czymś pomocne. No i co? Do miłego tarotka.